Dobra, no więc tak. Będzie w ten sposób obecnie wygląda mój system. Troszkę sobie go odrestaurowałem, że tak powiem. Mamy sekcję programy, gry, pliki, dokumenty. Mamy trochę info o systemie dodane na górę. Mamy fajną tapetę. Wszystko będzie właśnie teraz robione pod taki styl. No. Czerwono-czarny. Mam settingsy nowe do nagrywania. Przyszykowałem sobie już ekrany, ramki na wszystko, jak wyjdzie za jakiś czas Mirillis Overband. No, to będzie koks. Mirillis Overband. Bardzo oczekuję na ten program. Myślę, że będzie to o wiele lepsza no, konkurencja dla tego programiku, który tutaj myszą zaznaczam. Będzie podobny, ale uważam, że o wiele, wiele lepszy. Funkcje, no nie będzie się zbytnio różnił, ale będzie sobie fajnie śmigał. Wyczekuję też pełnej wersji Requesta dwójki, aż sobie wyjdzie, bo to jest póki co beta. Nie, mocno niedopracowana. Bardzo, bardzo mocno niedopracowana. Aż mi się w nią nie chciało grać. A jedynkę sobie trochę poprzechodziłem, trochę pogrywałem. No, średnio mi się chce. Średnio. Dodatkowo, co do tej rzeczy, która sobie tutaj leży, VMware Workstation Pro. Netia odwaliła, bo wrzucili mnie za CGNAT. Teraz mi serwery nie chcą chodzić, nie chcą działać ani nic, nie? Nie chcemy po prostu z nimi połączyć. No więc jest lipa generalnie. Czekam na światłowód. Biorę stałe IP, które będzie jednocześnie publiczne. I wtedy nie będzie żadnych dziwnych problemów, że mi coś nie działa, tak? Będzie wszystko pięknie śmigać, ale muszę sobie na to chwilę zaczekać. Dokładniej Aha, jak jest maj, no to co? Sierpnia, września. Wtedy prawdopodobnie lecę na pełnię z odcinkami, ze streamami w bardzo dobrej jakości. No generalnie wszystko będzie pięknie śmigało, nie? No i o to mi tu głównie właśnie chodzi. Póki co wygląda to w ten sposób. Oczywiście będzie modyfikowane i zmieniane. Cześć.